Cześć kochani. Słuchajcie, jestem niesamowicie zmotywowana, żeby nagrać to konkretne wideo. I próbuję już kolejny raz, bo e, kończy mi się pamięć w telefonie i e, za każdym razem jak zaczynam nagrywać, to mi rozłącza. Więc usunęłam przed chwilą aplikację Facebooka, uwolniłam trochę pamięci i mam nadzieję, że dobrnie do końca. A e, chcę nagrać to konkretne wideo, bo e, ono dotyczy e, miejsca, w którym się zatrzymałam teraz. E, Ja teraz jak będę podróżowała, no wiadomo, zwracam uwagę na miejsca, w których się będę zatrzymywać z paru względów. No, jest to przede wszystkim podstawa poczucia bezpieczeństwa, że się wie, gdzie się zatrzymuje. Nastawiam się na to, że będą różne miejsca, będą lepsze i gorsze, będą bardziej przyjazne i będą bardziej takie może, no, czasami nawet creepy, bo to jest część wyjazdu też, więc trzeba się na wszystko nastawić. Natomiast teraz jestem w Santa Fe i na samym początku mojego wyjazdu znalazłam genialną miejscówkę, którą myślę, że warto się podzielić, bo to też jest taki, może służyć jako taki trik podróżniczy. Jestem teraz w miejscu, które się nazywa Santa Fe International Hostel. Idea hosteli nie jest mi obca. Ja w hostelach nocowałam w zeszłym roku na pielgrzymce Camino do Santiago, ale ten hostel działa na innych zasadach. Ja nigdy w tego typu miejscu nie byłam, a bardzo mi się tutaj podoba i bardzo mi się podobają zasady tego miejsca, więc chciałam Wam pokazać właśnie. Ten, ten hostel znajduje się dwie mile od centrum, przy głównej drodze, więc można tutaj, e, można dojść do centrum albo można dojechać autobusem. Centrum Santa Fe jest w tą stronę. Tutaj w ogóle e, te górki, które widać w tle, to jest początek The Rocky Mountains. E, tutaj jest e, wejście, znak taki główny tego hostelu. Jak w ogóle to miejsce udało mi się znaleźć? Udało mi się to miejsce znaleźć, tylko może tutaj dokręcę, bo coś tutaj mi z kamerą nie działa. To miejsce udało mi się znaleźć, kiedy szukałam właśnie cenowych opcji i wyskoczyło mi to miejsce jako jedno z pierwszych, dlatego że ono kosztuje nieprawdopodobnie mało za nocleg. Cena jest trzydzieści dolarów, słuchajcie. To jest cena nie do pobicia w Stanach, naprawdę. Tutaj są niektóre hostele czy hotele w bardzo wysokich cenach, więc zwróciłam uwagę na tą opcję zaraz na początku. Ale są też zasady właśnie, na których ten hostel się opiera i powód, dla którego cena jest tak niska, o czym powiem. Pokażę Wam też, jak on wygląda w środku, jest bardzo klimatyczny. Tylko ściszę głos, bo tutaj są ludzie w środku.
Więc tu jest recepcja, taka bardzo klimatyczna, autentyczna. Bardzo lubię takie miejsca.
No other love like it. You are, you know. Um, and then, so then
Jest takie, to, to miejsce nie jest takie typowe jak, jak normalne hotele. Tu jest znak Nowego Meksyku. Taki właśnie fajne, fajne, klimatyczne.
it, it was he would, so, so then sometimes I would like be rubbing his back or whatever.
Tutaj jest taka, takie miejsce, w którym można sobie usiąść.
Put, you're not, can you put the love in it? He'd say.
Tutaj jest miejsce, w którym można zrobić sobie kawę rano. Ale słuchajcie, hitem jak dla mnie tego miejsca jest to, jednym z, z hitów. Tutaj jest kuchnia do użytku wszystkich osób, które się tu zatrzymują. Ale nie tylko jest kuchnia, z której można korzystać, ale też lodówki są, słuchajcie, pełne jedzenia, bo to miejsce dostaje donacje z Whole Foods, z tego sklepu. I to całe jedzenie, które tutaj w lodówkach jest, a jest naprawdę ogrom jedzenia, jest właśnie dla ludzi, którzy się zatrzymują, więc to jest kolejna sprawa, kolejny koszt, który odchodzi, tak, z tego pobytu. Tutaj są słodycze, które trzeba szerokim łukiem obejść. I daje to też taki, no, taką bazę, bo nie trzeba wychodzić gdzieś, żeby zjeść, nie trzeba na śniadanie rano się, powiedzmy, planować i rozpędzać, tylko wszystko jest na miejscu. I pomijam, że w tej kuchni jest fajnie, bo można, pokażę też wam, tutaj się idzie w stronę pokoi, pokażę wam pokój. W tej kuchni też się poznaje ludzi, którzy podróżują albo tu się zatrzymują, więc fajne takie jest poczucie wspólnoty dzięki temu. Teraz kolejne zaskoczenie. To jest hostel, więc można by pomyśleć, że są pokoje wieloosobowe, a właśnie nie. Mam pokój jednoosobowy z łazienką. Bardzo fajny, sympatyczny, bardzo mi tutaj dobrze się mieszka. Więc to jest kolejne zaskoczenie, jeśli mówimy o hostelu. Ale taką najważniejszą rzeczą, która mi się bardzo tu podoba, to jest powód, dla którego cena tego miejsca jest tak niska. A y, powodem tym jest to, że tutaj nie ma pracowników, tutaj są tylko wolontariusze, jest pięciu wolontariuszy i y, każdy, kto się zatrzymuje, musi coś od siebie zrobić y, właśnie w formie utrzymania tego miejsca, dzięki czemu nie trzeba płacić tak dużo. I codziennie przychodzi się tutaj rano do takiego stolika, patrzy się na listę zadań, które jest do wykonania Na przykład umyć podłogę w kuchni, albo zamieść jakiś obszar, albo wynieść śmieci. Takie drobne zadania, które zajmują od pięciu do piętnastu minut. I dzięki temu właśnie cena, cena tego miejsca jest tak niska, więc powiem Wam szczerze, bardzo mi się ten koncept podoba. Ja czegoś takiego nie znałam i to też tworzy takie poczucie właśnie społeczności. Każdy dba o to miejsce, każdy się stara, żeby było czysto, no bo to od nas zależy, tak, jak tu, jak tu będzie. Każdy tak poważnie do tego podchodzi, bo wszyscy korzystamy z tego miejsca, więc y, muszę powiedzieć, że y, ta forma, na jakiej to miejsce działa, bardzo mi się podoba. Czuję się tu świetnie. Jak będę kiedykolwiek w Santa Fe, to na pewno tutaj jeszcze się pojawię. Y, tutaj jeszcze chciałam pokazać, z tyłu jest taki, taki yard, w którym można sobie usiąść, można się na hamaku pobujać, więc generalnie klimat jest bardzo fajny, bardzo domowy. No i właśnie myślę, że takie miejsca są fajne, żeby promować, bo, bo one naprawdę pomagają w podróży. Nie wykosztować się za mocno, czuć się swobodnie, czuć się zrelaksowanym. Tutaj są osoby, które parę miesięcy mieszkają też, podróżując albo się zatrzymują, pracują, więc chciałam właśnie to miejsce Wam pokazać, że podróżowanie nie musi, powiedzmy, nas z pieniędzy pozbywać zupełnie. Oczywiście będą też inne opcje, ale na sam początek udało mi się znaleźć to. Santa Fe International Hostel, bardzo polecam. Jak będą kolejne fajne miejsca, to pokażę. Jak będą kolejne niefajne miejsca, to może też pokażę, bo to jest część podróży. Okej? Tak to wygląda. Pozdrowionka i do usłyszenia. Pa, pa!